W poprzednim odcinku Kyra rezygnuje z pobytu w Wesołym Miasteczku i zajmuje się mieczami. Tymczasem Mgła i Raz czytają różne książki o właśnie tych mieczach. Grogu, chodź, pójdziemy na spacer. Tak, chodź, zaczekamy na Kyrę, bo może już zaraz wróci. Nie wiem. Dobra, to chodźmy. Dobrze, dobrze, tak. Co, zajmiesz tam nam ławkę? Okej. O, poczekaj, dzwoni Kyra. Halo? O, no hej. Zaraz będziesz? Dobra, no to my wracamy do domu.
Dobra, okej. To co na to może ciebie odwiozę pod dom.
Okej.
Bo ty mieszkasz trochę dalej od nas.
Ale fajnie było, prawda?
No tak, fajnie było, ale no wiecie. Miecze, trzeba coś z nimi wreszcie zrobić. Musimy się spotkać niedługo i musimy coś porobić z tymi mieczami. Okej, to pa, to pa.
No to pa.
Dobra. To podwiozę ciebie też pod dom.
Nie, nie trzeba. Ja się przejdę.
Tak, wysiądziesz sobie, dobra. Okej. Okej. No to papa. Dobra. No w sumie mogę sobie wjechać tutaj do garażu. Dobra, brama otwarta. Okej. No tak, przecież mgła się nie może dowiedzieć, że wzięłam miecze. Cześć.
O, cześć Kyra. Siadaj do stołu, bo akurat zrobiłam obiad.
Dobra.
W ogóle to zaginęły miecze. Nie wiesz, gdzie one są?
Tak? Nie było ich? Jak to? Chyba je gdzieś zgubiłam. Chwila. O.
O, mam je.
Gdzie?
W samochodzie.
No, przepraszam, ale... Wiesz, a właśnie, wiesz co? Mam nowe wieści. Nie wiem, chodź tutaj. Posłuchaj, żeby zdobyć ostatni miecz, musimy znaleźć jakąś galaksję. Nie wiesz może, o kogo chodzi?
Galaksja? Kto to może być?
Chwila, a może raz będzie mieć o niej książkę? Zaraz przyjdę.
Może raz oni będzie mieć książkę, właśnie. Puk, puk, puk.
Proszę.
O, cześć. Wiesz co, bo nie wiesz może kto to jest Galaxia?
Wiesz co, czytałem ostatnio książkę właśnie o tych mieczach przyjaciół i tam o niej było, ale z jakiegoś powodu strona była urwana.
Wiesz co, ja też, ale z jakiegoś powodu strona była urwana. Na serio?
No tak.
Wiesz co, no, żeby zdobyć ostatni miecz przyjaciół, trzeba mieć właśnie tą galaksję.
Wiesz co, poszukam jakichś książek o niej. Jak ją znajdę, to wtedy ci dam znać i ci ją przeniosę.
Dobra, to jak coś, to przyjdź. Okej, no to pa.
Dobra, no to pa.
Dobra, mam nadzieję, że się uda ją znaleźć. A ja pojadę w sumie do sklepu. Tylko powiem o tym mgle. Mgła, jak coś, to ja pójdę do sklepu.
Kup płatki.
Okej. Dobra.
A few moments later.
Okej. Dzień dobry. Ona... A jak ona galaktycznie wygląda? Przepraszam, dzień dobry. Jak się pani nazywa?
A dlaczego pani pyta?
No bo szukam takiej osoby właśnie takiej galaktycznej, nazywa się Galaxia.
Tak, to ja.
Naprawdę? Bo wie pani co? Bo ja szukam mieczy przyjaciół.
A, miecze przyjaciół.
No właśnie, i mi są one bardzo potrzebne. Pomoże mi pani?
Oczywiście, że pani pomogę. Tylko może zaczniemy od rana.
Tak, jak najbardziej. Dobrze, no to dziękuję. Do zobaczenia. A, może mogę od pani numer? Okej, to sobie wpiszę.
Tak, tak, tak.
A jak ktoś, to jestem Kyra.
Dobrze. Miło poznać.
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Znalazłam... Nie wierzę, że ja znalazłam galaksję. Dobra, to co, zabieram szybko płatki i mogę iść już do domu. No, tak, tak. Także bądźcie tak może jutro o 10 u mnie. Okej, dobra. No to pa. Dobra, ja już się kładę spać, bo rano będzie ciężki dzień.
Chwila. Raz, dwa, trzy, cztery. A co jeżeli każdy z mieczy reprezentuje nas? Czyli jeden to mgła, drugi to cień, trzeci miecz to puma, a czwarty to grogu. Co się dzieje? <gasps> Co to jest? To jest jakiś pilot sygnałowy. Przecież dzięki niemu będziemy mogli się dowiedzieć, gdzie jest ostatni miecz. Okej, muszę teraz chyba zadzwonić do Galaksji. Halo, Galaksja, bo wiesz, wpadłam na taki pomysł i...
Ciąg dalszy nastąpi w kolejnym sezonie.